Dzień dobry. Proszę mi opowiedzieć o ofercie w Plusie dla firm.
Chwileczkę.
O to tu, dziękuję.
No tak, w skrócie. Zawsze dajemy klientowi wybór, doradzamy najkorzystniejsze rozwiązanie, a przede wszystkim promocyjne warunki trwają aż do końca umowy.
Ładna oferta.
Ładny krawat.
Plus dla firm. Najlepsza elastyczna oferta. Marzenia się spełniają. Lecę na księżyc.
A może wolałbyś spróbować miodowych kółeczek Nestle Cheerios? No spróbuj, są takie pyszne. Oblane złocistym miodem.
0. O tak.
Nikt nie oprze się przepysznym miodowym kółeczkom Nestle Cheerios. Oj.
Przejmij moce Batmana. Zdobądź jego nową wyrzutnię. Znajdziesz ją w wybranych płatkach Nestle.
Nie idź jeszcze, poczekaj.
Osiedle Kopernika. Może ci przyjdzie. Co okres?
Tomek będzie.
Szkoda, co? Pierwszego dnia zawsze umieram. To Nospa. Powinna pomóc.
Większość bólów brzucha, w tym bóle menstruacyjne, spowodowana jest skurczem mięśni gładkich. Dlatego na bóle brzucha najlepiej stosować środki rozkurczowe, takie jak Nospa.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dziś wielka gotówka. Wyślij za darmo pusty SMS pod numer 8037. Codziennie do wygrania 10 tysięcy złotych.
Wyślij teraz za darmo pusty SMS pod numer 8037.
Możesz zdobyć więcej. 50 tysięcy złotych czeka co tydzień, aż 200 tysięcy raz w miesiącu. Wyślij teraz pusty SMS pod numer 8037. Wygraj jak pan Paweł Boraca oraz setki innych.
Wyślij teraz za darmo pusty SMS pod numer 8037.
Do wygrania ponad 500 000.
Mój dom, w którym piszę od lat, mój dom, w którym płaczę nieraz, czy to znasz? Tak ty to znasz. Mój dom, w którym piszę od lat, mój dom, w którym kocham nieraz, czy to znasz?
Mój dom, moje szczęście. Poczuj, jak to jest.
Bank Millennium inspiruje nas życie. Dobrze wiemy, co tak naprawdę robicie z naszymi produktami i dlatego poddajemy je wyczerpującym testom na niezawodność. Nowy odkurzacz Zelmer Solaris, pozwalający odkurzać także bez worka, dzięki unikalnemu systemowi Twix. Zelmer. Niezawodnie.
Chcesz zawsze chronić dzieci przed tym, czego nie powinny zobaczyć? Tak się nie da. Ale możesz wprowadzić w telewizorze blokadę programów nieodpowiednich dla dzieci. Przewodnik Bezpieczne Media w salonach TP.
Telekomunikacja Polska, twój świat, cały świat.
Proszę pana, jeśli chodzi o kredyt gotówkowy, to myśleliśmy.
Aż wymyśliliśmy, że wysokość raty i dzień spłaty powinien pan wybierać sobie sam.
Z kolei limit kredytowy ustalimy tak, aby odpowiadał pańskim potrzebom.
Dodamy też możliwość połączenia innych kredytów w jeden z niższą ratą.
Nieźle, prawda?
No nieźle. Aż mi się w głowie zakręciło.
Wcale się nie dziwię.
Skorzystaj z okazji i weź kredyt gotówkowy tak dobry, że dostępny w G-Money Banku i Banku BPH jednocześnie.
Wielki skok i wielkie zaskoczenie.
Cześć, tato. Tato? Wy też jesteście kryminalistami? Gdzie to jest? Panowie, lepiej porozmawiajmy. Czego chcesz? Mecz baseballa? Wesołe miasteczko? Muzeum? Jeśli się sprawicie, oddam wam łuk. Nie wierzę, jestem szantażowany przez 11-latka.
Chłopak wykręcił gangsterom niezły numer. Może nawet wyprowadzi ich na ludzi. Ale muszą się dobrze bawić. Macaulay Culkin w filmie Porachunki z tatą. Jutro o 12:45 w TVN. W minioną niedzielę.
Raz się powiedziało.
Zaznaczam Batmanem, proszę bardzo, w takim razie. Janino, Batmanem to jest wybór twojego męża. Jaki byłby twój?
Nie wiem.
Chodzi o odpowiedź A, He-Manem.
Raz przegrana, raz wygrana. A milion wciąż do wzięcia. Milionerzy. Zaraz po filmie Psy i koty.
Dobry? Za tym czarnym samochodem! Ruszaj! Ruszaj! No, ścigaj pan ten samochód! Jazda! Gazu! No ruszaj! Nie, nie daj mu uciec!
Nie oszukujmy się. Życie na co dzień nie dostarcza zbyt wielkich emocji. A Canal Plus? I owszem. Canal Plus dodaje emocji.
Każdego dnia tracę witaminy i minerały, dlatego codziennie biorę Centrum.
Centrum to zbalansowana formuła opracowana w oparciu o najnowsze osiągnięcia naukowe. Kompletne źródło wszystkich witamin i minerałów, których potrzebujesz każdego dnia.
Centrum to mój najlepszy sposób, aby chronić zdrowie.
Centrum. Kompletne od A do Z. Suplement diety.
Przywiązać Nestle Chocapic!
O nie! Płatki Chocapic!
Nie!
Ten smak czekolady w każdym płatku. Moje Nestle Chocapic!
Chocapic zaraz będą bezpieczne.
Super! Już prawie czuję smak całej tej czekolady.
Pico! Rekin, wracaj!
Tylko z moim Chocapic! Misja wykonana!
Chocapic!
Czekoladowa pycha!
Przejmij moce Batmana. Zdobądź jego nową wyrzutnię. Znajdziesz ją w wybranych płatkach Nestle.
Na dolegliwości wątrobowe zastosuj kurację Essentiale Forte, która pomoże odbudować wątrobę. Essentiale Forte zawiera fosfolipidy, naturalny budulec komórek wątroby uzyskany z soi. Essentiale Forte. Ulga od dolegliwości na długi czas. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Są chwile, które przypominają dzieciństwo. Są też takie smaki. To nowe zupy winiary jak u mamy. W naszej borowikowej nie znajdziesz konserwantów, bo suszenie zapewnia trwałość składników. Nie dodajemy także glutaminianu sodu, bo to zioła i przyprawy nadają ten wspaniały aromat i smak. Takich zup jeszcze nie było. No, chyba że u mamy. Nowe zupy winiary, pyszne jak u mamy.
Twoje włosy łamią się i wypadają? W Centrum Innowacji Clear odkryliśmy, że nawet do 84% kobiet dotkniętych wypadaniem włosów ma również problem z łupieżem. Nowy Clear Hair Fall Defense z Vita ABE. Usuwa łupież i zmniejsza wypadanie włosów spowodowane ich łamliwością. Badania dowodzą zmniejszenie wypadania włosów o 95%. Nowy Clear Hair Fall Defense. Zero łupieżu, zero problemów z wypadaniem włosów. Rekomendowany przez Międzynarodową Akademię Dermatologii Kosmetycznej.
Jeśli obudzi cię mały głód, sięgnij po nowe Danio. Sprawdź, jak smakuje ten serek z różnymi warzywami przegryzany bułeczką. Bo zemsta jest słona. Danio z warzywami. Zupełnie nowa metoda na głoda.
Gotówka od ręki. Provident. 600 200 200.
Czy mogę też zostać Indianem? Indianinem. Możesz. Ale najpierw musisz upolować coś pysznego. No i co powiesz, szary niedźwiedziu? Pyszne. Spróbuj, rącza strzało. Przepyszne.
Sery żółte Hochland. Ciesz się ich pysznym, niepowtarzalnym smakiem.
Nadaję ci imię Wilczy Kieł. Fajnie!
Hochland. To jest pyszne.